Cześć, witajcie. Witajcie na holu zakupowym z Biedronki. I pierwsza rzecz, którą Wam pokazuję i którą zakupiłam, to są jajka. To są jajka, które nazywają się Moja Kurka i są z wolnego wybiegu. Jest ich tutaj 20 sztuk. Drugą rzecz, którą zakupiłam, to jest śmietanka do kawy. Ja ją dodaję, jak rano piję sobie kawę. I do tego kawa. Kawa dzisiaj była w promocji. Kosztowała 10 zł. Również na pomarańcze dzisiaj była promocja i kosztowały około 4 zł. Kupiłam również 3 budynie. Takie na deser czasami sobie robię. Jest to budyń czekoladowy i budynie waniliowe. Kupiłam również majonez, musztardę. Dzisiaj była promocja na czekolady. Przy zakupie dwóch czekolad trzecia była gratis. A więc promocja była 2 plus 1. Kupiliśmy również takie słoiczki z mięsem. I to jest właśnie przysmak mięsny. Tu jest 300 gram. Dwa takie same. Oraz takie konserwy wzięłam. To jest golonka wieprzowa i ona kosztuje 7 zł i jeszcze i trochę groszy. Także to jest ta golonka konserwa. I tutaj jeszcze mam dwie sztuki tej golonki. O tak będzie pasować. O. Także już jedną reklamówkę mam pustą. Kupiłam również takie drożdżówki z makiem, z serem i dwie z dżemem. Kupiłam również taki sos czosnkowy Madero. I jeszcze takie mięso z dodatkiem cebuli w słoiczku. Też tutaj jest dokładnie 280 gram tego. I drugie jest takie samo, tylko mięso z chrzanem, z dodatkiem chrzanu.
Cukierki, takie owocowe do ssania i żelki. Kupiłam tych żelków trzy, ponieważ dwa kupiłam dla moich wnuczek i jedne będą moje. Kupiłam również karmę dla kotów. W tym dwukilowej, 2 kilo karmy kosztuje około 13 zł. I jeśli ktoś kupywał dwa opakowania karmy dla kotów, to wtedy karma była tańsza i kosztowała chyba 11 zł. Ja w sumie to się wybrałam po takie konserwy gulasz wieprzowy, ponieważ wczoraj przeglądałam gazetkę i tam w gazetce była mowa o tym, że konserwa taka podobna do tej, tylko gulasz wieprzowy, że w promocji będzie kosztować 4 zł. I myślę sobie, pojadę, to sobie zrobię zapasy. I niestety okazało się, że już ta półka, na której ten gulasz wieprzowy stał, już była pusta, a te konserwy, które Wam pokazałam, to ich cena jest <clears throat> przeszło 7 zł. Także nie brałam ich dużo, wzięłam tylko kilka, no i w sumie to żałuję, że pojechałam, ponieważ to, po co pojechałam, czyli te konserwy po 4 zł, były już wykupione i było ich bardzo mało. A mamy godzinę dopiero po 9, także rano byliśmy w tej Biedronce i już nie było tych konserw. Zakupiłam również zgrzewkę wody mineralnej do picia, ale ona została w samochodzie, także już nie będę Wam pokazywać. Także sami widzicie, to są moje zakupy z Biedronki. W sumie nie ma tego tak dużo, a ceny są bardzo wysokie i jestem taka trochę niezadowolona, ponieważ to, po co pojechałam, to nie kupiłam. No ale kupiłam inne rzeczy, tak, które Wam pokazałam i jeśli to będzie dla Was jakaś inspiracja, no to dobrze, a jak nie, no to nie. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że pogodę mamy piękną, świeci słońce. Z rana na dworze było chłodno, ale teraz już robi się coraz cieplej, także myślę, że dziś pogoda będzie dopisywać, chociaż przeglądałam wczoraj prognozy, to jest mowa o tym, o załamaniu pogody i że idą burze i ulewy. W każdym bądź razie dziękuję Wam, kochani, za obejrzenie tego odcinka. I jeśli filmik Wam się spodobał, to go polubcie i subskrybujcie.